I witam Was cieplutko w piątek, piąteczek, piątunio, 26 sierpnia 2022 roku. Tutaj Crypto Anonym, a to są szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co powiem, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną, po nią powinniście zgłosić się do odpowiednich osób. Standardowo chciałbym wszystkich zaprosić na Twittera oraz Telegram, gdzie macie tutaj informacje o rynku. Dodatkowo, jeżeli szukacie przydatnych narzędzi, które są wykorzystywane w odcinkach, znajdziecie na crypto-anonim.pl w sekcji przydatne linki. No i dobra, lecimy sobie od razu z CoinGecko. Bitcoin 21 422 dolary i jest minus 1,3% w ostatnich 24 godzinach. Ether jest na minusie 2,9% w ostatnich 24 godzinach i wynosi 1654 dolary. Cały market minus 1,5% i wynosi 1 bilion 76 miliardów dolarów. Opłaty na sieci Ethereum 7 Gwei, więc jest tanio. A czemu tutaj takie spadki? No bo zobaczmy sobie w kalendarz i jak widzimy 14:30 USA, bazowy indeks cen wydatków konsumpcyjnych PCE miesiąc do miesiąca, poprzedni wynosił 0,6%, prognoza to jest 0,3%, a jak będzie, dowiemy się około 14:30. I o 16:00 bardzo ważna rzecz, która potrząsie całym światem najprawdopodobniej, przemówienie prezesa Fedu Powella. I warto zauważyć, że on musi robić jedno, a mówić drugie. Ponieważ gdyby nagle wyszedł i powiedział, he, już nie będziemy podnosić stóp, będzie super wszystko, to ludzie nagle by się rzucili po pierwsze na aktywa, po drugie by się rzucili na różne wydawanie pieniędzy i znowu by mogli podnieść inflację. Dlatego on, jeżeli ma taką wielką władzę jak prezes Fedu, on nie może nagle ci powiedzieć, że już jest po kryzysie, albo że nagle, nie wiem, podnoszą stopy o 1 000 000%, bo mogą spowodować mega kryzys samymi słowami. Co prawda najprawdopodobniej będzie chwilowy, ale można. Dlatego trzeba uważać, co oni mówią i co robią. Zazwyczaj to się nie równa i normalnie gdybyście byli też takimi osobami, że wasze słowa by mogły potrząść całym światem, też by trzeba było tak się zachowywać. Tak samo miliarderzy nie mogą powiedzieć, że jutro sprzedamy wszystkie bitcoiny, tak? Bo wszyscy by zaczęli wyrzucać, jakby Elon na przykład to powiedział i by w ogóle miał mniejszą cenę i w ogóle by tak. A tak to się ludzie dowiedzieli, zobaczyli, a no dobra, tyle wpłynął na ten rynek, nie jest tak źle i jest to inaczej. Więc tutaj uczciwość w ich słowach na pewno nie warto szukać. Uczciwości. Dobra, lecimy dalej. I kolejny news to jest Nvidia nie potrafi oszacować wpływu górnictwa na niższe przychody kwartalne. Co? Przychody Nvidii w drugim kwartale roku finansowego w 2023 spadły o 19% w stosunku do poprzedniego okresu, do 6,5 miliarda dolarów. Firma powiedziała, że ma ograniczone informacje na temat wpływu przemysłu wydobywczego na jej działalność. Bardzo to jest śmieszne, bo wydaje mi się, że osoba, która jest rok, dwa na rynku, już doskonale wie, że jak rosną krypto, to i po jakimś czasie zaczynają rosnąć ceny sprzętu, ponieważ ludzie zarabiają na kopaniu kryptowalut. Zysk netto spadł o 59% do 656 milionów dolarów. Ciekawe. I oni mówią, tak naprawdę nie rozumiemy, jak bardzo wydobywanie kryptowalut wpływa na ogólny popyt na urządzenia i jak zmniejsza zapotrzebowanie na GPU. Wpłynęły na niższe przychody działu. Nie rozumiem, jak tak mogą mówić, chociaż na dole, jak przeczytamy, dla przypomnienia, Nvidia została w 2022 roku ukarana przez amerykańską Komisję Papierów Wartościowych i Giełd grzywną za błędne przedstawienie wpływu górnictwa na jej działalność i możliwe to jest przyczyna, dlaczego oni mówią, że nie rozumieją. No dobra, lecimy dalej. I tutaj Polska w top 10 państw o najszybszym przyroście talentów z branży blockchain. I co tutaj czytamy? Z badania przeprowadzenia przez OKX i X i LinkedIn ujawnionym, że Polska zajmuje 9. miejsce na świecie pod względem przyrostu liczby pracujących w branży blockchain. Pozytywna informacja, widzimy, że tutaj Polska jest dobrze. Polska ze względem informatyki zawsze stała dobrze i tutaj ścisłych nauk. Zobaczymy, jak tutaj będzie wykorzystana. Szkoda, że nasi pracownicy zazwyczaj pracują do zagranicznych firm, a nie dla polskich i nie rozwijają polskiej myśli. No ale mam nadzieję, że w przyszłości może to się zmieni, jak Polacy trochę się zbiją i będą robić jakieś własne, coraz więcej własnych projektów. Ale w każdym razie widzimy top 1 USA, top 2 India, top 3 Chiny, top 4 Wielka Brytania, top 5 Singapur, top 6 Nigeria, top 7 Bułgaria, top 8 Indonezja, top 9 my, czyli Polska i top 10 Kanada. No bardzo ładnie. I tak to wygląda na wykresie 2020 i 2021 jest zaznaczony słupkami. Widzimy, że tutaj w 2020 bardzo przewyższa zazwyczaj przyrost niż w 2021 przewyższa przyrost niż w 2020. Dobra, lecimy sobie dalej. I łączna wartość transakcji w sieci Bitcoin przekroczyła 100 bilionów dolarów. To są wszystkie transakcje zsumowane. I tutaj oto zostało podważone, ponieważ oni tutaj uważają, że tutaj ten gościu uważa, że dużo jest przesyłanych pomiędzy sobą bitcoinów, pomiędzy jednego właściciela po prostu z portfela do portfela i przez to faktyczna ilość wynosi 7,3 biliona dolarów. No nie wiem, czy tak dużo. No ja osobiście na przykład nigdy jeszcze nie przesyłałem, jeszcze nie scalałem bitcoinów, no bo mam takie wpłaty, że w przyszłości i tak nie zamierzam sprzedawać na przykład większą ilością naraz. I jakoś mnie to nie boli. A czy tak naprawdę dużo przesyłają ludzie pomiędzy swoimi portfelami? No nie wiem, ciekawe. No chyba że tutaj weźmiemy pod uwagę przepływy na giełdy i potem z giełd z powrotem, no to faktycznie często są to przelewy w tym samym obrębie tej samej osoby. No dobra, przejdźmy sobie dalej. Eminem i Snoop Dogg zagrają w czasie MTV Video Music i tutaj warto zauważyć, że oni tutaj są już w NFT dość długo.
i promują całą tutaj tą scenę i no, mogą mieć szeroki wpływ na całą branżę. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Tutaj Snoop Dogg ma chyba w Sandboxie swoją dużą rezydencję, gdzie może zaprasza ludzi na imprezy. Z tego, co kojarzę, nie byłem jeszcze, ale może kiedyś odwiedzę. Zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, następna wiadomość to blockchain w biznesie. 13 września w Poznaniu odbędzie się konferencja dyktowana polskim przedsiębiorcom. A więc jeżeli ktoś tutaj myśli o biznesie wykorzystującym blockchain, no to może się udać na taką konferencję. Binance ogłosiło, jak zareaguje na The Merge i oni tutaj mówią nam, że będą wspierać oczywiście merge i także będą wspierać podział, jeżeli taki nastąpi, na Ethereum kopalne. I w takim przypadku Binance mówi, że będzie można wyciągnąć tą kryptowalutę, jeżeli trzymacie u nich, więc bardzo pozytywny news, nie ukradną nam tych krypto, ale nie będzie można nią jeszcze handlować, ponieważ chcą się przyjrzeć bliżej danej kryptowalucie i co ona sobą reprezentuje. No dobra, logiczne. Dodatkowo warto wspomnieć, że Coinbase powiedziało, że także będzie to wspierać i że zatrzyma wypłaty na pewien okres. Dobra, lecimy dalej. Bitcoin Depot, producent bitomatów, wejdzie na giełdę. I tutaj czytamy, że największy na świecie dostawca bitomatów wejdzie na Nasdaqa. Wszystko dzięki umowie wartej 885 milionów dolarów ze spółką GSR2 i tutaj macie pełną nazwę tej firmy. I to jest bardzo pozytywny news. Jeżeli będą na giełdzie takie firmy, no to możemy być pewni, że może te bitomaty nie zostaną zdelokalizowane. Chociaż no ja osobiście myślę, że no nie powinny, nie chciałbym bardzo, ale że rząd będzie chciał je zamknąć, a w szczególności jeżeli wypłaty anonimowe będą chcieli wykosić, więc albo będziesz musiał mieć konto z KYC zrobione wcześniej, nie wiem, na stronie ich i potem możesz przez taki sposób korzystać z bitomatu, a jak nie zrobisz, no to nara. Ciekawe. I możemy zauważyć, że na terenie całych Stanów znajduje się 34 080 bitomatów. I jest liderem, potem jest Kanada 2,5 tysiąca urządzeń i podium domyka Hiszpania 254 bitomaty i Salwador 212 bitomatów. Bardzo fajnie, że bitomaty się rozwijają, oby tak dalej, oby ich nam nigdy nie zabrali. I kolejna ważna wiadomość, Ledger łączy swoje siły z Sandboxem i będą tworzyć tutaj Ledgerverse. <laughs> Możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda na filmiku. Tak to wygląda. Dla zainteresowanych można sobie obejrzeć. Bardzo fajnie. Tylko ta pikseloza, kiedy to zginie, kiedy będziemy mieli odpowiednią ilość mocy obliczeniowej, żeby to wyglądało jak nie wiem, chociaż jak jakiś Wiedźmin albo jakiś inny Jakaś inna gra, która nie wygląda aż tak. Pamiętajmy, że tu jest potrzebna duża moc obliczeniowa i myślę, że górnicy w przyszłości mogą znaleźć w branży metaverse swoje zarobki. Jak się ta branża rozwinie, no to możliwe, że powstanie jakiś łańcuch, który będzie nie wykorzystywał mocy obliczeniowej do kopania, tylko będzie wykorzystywał moc obliczeniową do generowania obrazów w metaversie, a ty na przykład będziesz dostawał jakąś natywną walutę, która na przykład będzie na proof of stake za wynagrodzenie. I to miałoby jakiś tam sens. Dobra, i deweloper Ronaldo Cash zostaje w więzieniu na 90 dni, protesty społeczności kryptowalut. O nie, ktoś zaczął wiercić. Słyszymy tutaj, że Aleksander Pertsev, czy jak tam się to czyta, został zatrzymany i przez holenderską władzę, oczywiście to wiemy, 12 sierpnia. I tutaj wobec tego czeka 90 dni w areszcie i potem dopiero będzie czekał na oskarżenie. Tutaj wiadomo są protesty i tutaj założyciel Cardano także się go poparł. Zobaczymy, co z nim będzie. To jest bardzo słabe, że zamykają nam ludzi, którzy piszą kod otwartoźródłowy. Nie podoba mi się to, ale chcą pewnie zastraszyć innych, tak jak już mówiłem to wcześniej. Przejdźmy dalej. Prezes Banku Finlandii krytykuje kryptowaluty i chwali CBDC. No tak, no jakby inaczej, przecież kryptowaluty wszystko nam niszczą. Ceny kryptowalut są zawyżone przez błędne przekonanie na temat ekonomii monetarnej i teorie spiskowe. Oczywiście. I z kolei CBDC są odporne na zmienność i można nim bezwarunkowo ufać. Co w ogóle nie słuchajcie ani na YouTube ludzi, ani nie kupujcie kryptowalut. Nie, no nie, no tylko telewizja, rządy i to was spowoduje, że będziecie na pewno niezależni finansowo, zdrowi i długo żyli. Tak samo cała medycyna i inne rzeczy, to wszystko jest zakłamane. Dobra. W autobusach, jak to się czyta?
广州。
W autobusach Guangzhou można płacić cyfrowymi juanami i władze Guangzhou umożliwiły pasażerom komunikacji miejskiej płacenia cyfrowymi juanami. No, czyli widzimy kolejny news CBDC na 10 liniach, już można sobie płacić nimi, więc na pewno państwa będą wykorzystywać tą technologię. No w sensie tu na pewno nie jest blockchain potrzebny wcale, tylko ta technologia będzie wykorzystywana w celu, żeby nas tylko ograniczyć. Dobra, zobaczymy, kiedy pojawi się daty ważności w tym juanie cyfrowym, chyba że już są, nie wiem, nie sprawdzałem tego, albo nagle kiedy ci zabronią je wydawać na coś, bo na przykład jesteś na kwarantannie i ty masz siedzieć w domu i nie możesz sobie nawet zamówić nic, albo a jak będą odróżniać to sklepy internetowe od sklepów stacjonarnych, a jeżeli sklep internetowy i masz też sklep stacjonarny, to co, nie zapłacisz tam? Straszne czasy to mogą być przez takie cyfrowe waluty, ale nie martwcie się, my mamy bitcoina i nasze karty Lightning Network i inne rzeczy, które nas uratują. Dobra, lecimy dalej.
Nowa waluta krajów BRICS może przynieść korzyści złotu i bitcoinowi. Dla osób, którzy nie wiedzą, BRICS to jest nawet nie jeszcze porozumienie, znaczy nie sojusz, tylko porozumienie. I warto zauważyć, że jest to takie porozumienie na razie pomiędzy Rosją, Brazylią, Indiami, Chinami i RPA. Tam jeszcze ma dołączyć do nich Egipt i dużo innych państw. I oni chcą stworzyć własną walutę opartą na tych walutach ich krajowych. Dla no, konkurencji dla dolara. No to ogólnie, jeżeli to nawet nie jest jeszcze sojusz ekonomiczny, ale gdyby doszło do czegoś takiego i byśmy mieli stanąć militarnie, nie no, chyba myślę, że nie stałoby się tak, ponieważ nie wiem, Indie i Chiny za bardzo też siebie nie lubią, nie? Cały czas tam rywalizują ze sobą, mają tam wojnę też na jakimś przesmyku i mało kto o tym mówi i tam też ludzie giną i tak to wygląda. No ale ekonomicznie mogą tutaj siebie troszeczkę powspierać tą walutą, ale pamiętajmy, tak jak tutaj wiadomość mówi, na tym wszystkim największym beneficjentem będzie Bitcoin, a później złoto. Ponieważ kiedy będzie wojna, to może być przełom, kiedy właśnie zostanie zneutralizowane waluty, ponieważ jak będą się tam, gdzie dwóch się bije, trzeci korzysta, tak? To i tu się bardzo, to bardzo ładnie tutaj będzie to widać, jeżeli będzie się biło USA swoim dolarem pomiędzy na przykład walutą BRICS-u, może nagle niechcąco stać się walutą rezerwową świata Bitcoin, bo są ludzie, którzy na przykład nie chcą wspierać ani Rosji, ani Stanów, tak? Na przykład ja jestem taką osobą, mnie nie obchodzą jakieś polityczne rozprawy, nie chciałbym, żeby tylko zabijali ludzi, tak? A niech sobie, nie chciałbym, żeby nas ograniczali, ale co oni tam sobie gadają, to nie powinno mnie obchodzić w ogóle. I na przykład ja wybrałbym walutę, która jest neutralna w tym wszystkim. A gdzie taką znajdziemy, tak? Nie znajdziemy, więc będziemy musieli uciec tylko do waluty, która nie ma jakiegoś emitenta, banku centralnego i zostaje nam jedna rzecz. I zobaczymy, czy tak się właśnie niechcąco nie stanie. Będą ze sobą walczyć, a Bitcoin wyrośnie nam gdzieś tu po cichutku do góry. Dobra, a poza tym, jak teoria jedna głosi, Bitcoin jest notowany do dolara, chociaż ja trochę nie rozumiem tej teorii. I USA zależy też, żeby Bitcoin gdzieś tam rządził. Tylko no, ta teoria by miała poparcie, gdyby Bitcoin został stworzony przez USA i w takim przypadku oni by na przykład byli Satoshi Nakamoto, jakiś tam ich oddział i oni by mieli te milion bitcoinów i tak dalej, to by miało jakiś sens, ale myślę, że żaden rząd nie zrobiłby waluty, która jest ograniczona i jest tak w miarę sprawiedliwa, transgraniczna. Chyba, żeby chcieli zostawić sobie wentyl do ucieczki przed inflacją. Nie wiem, ciekawy, to jest ciekawy temat. Dobra, lecimy dalej.
Tether nie zamrozi adresów Tornado Casha. I tu jest bardzo ważna wiadomość. Nielubiany Tether twierdzi, że nie zamrozi usankcjonowanych adresów Tornado. Ja sobie tak, pierwsza rzecz, która mi tu wpadła do głowy, to ciekawe, czy oni też coś tam sobie nie prali. <laughs> No bo jeżeli tak się broni, to dziwna sytuacja, żeby chcieli zamrozić, ale może są oni mądrzejsi, niż nam się wydaje, przez to, że ukrywają właśnie aktywa i nie wystawiają się na strzał po prostu spekulacyjny, przez to, że właśnie tutaj kombinują w jakiś sposób, żeby tych adresów nie ujawnić. I tutaj ta sytuacja, że oni będą gdzieś tam może bronić tej sytuacji, choć tylko pamiętajmy, że zazwyczaj się mówi jedno, a robi drugie, tak jak mówiłem na początku, i nie warto ufać, ale gdyby naprawdę bronili na przykład, no to Tether mógłby zyskać w oczu inwestorów. Dobra, lecimy dalej. Czy dołączenie do rynku krypto BlackRock i Meta wywróci rynek do góry nogami? I tutaj mamy informację oczywiście, że nielubiane firmy, takie jak Meta, które sprzedają nasze dane osobowe, takie jak BlackRock, który tutaj, nie wiem, jest posądzany o jakieś Illuminati, rządzenie światem i takie różne inne teorie, to on tutaj nie są lubiane. I dziś wiadomo już, że obie firmy są mocno zainteresowane inwestycjami w rynek kryptowalut i planują uczestniczyć w jego przyszłym rozwoju. No, to są firmy, które mają dużo kapitału, pamiętajmy, i to są firmy, które mają przekaz masowy. BlackRock za dużo się nie wysuwa tak jakby na widownię, ale on ma dużo firm, którzy cały świat zna. I jeżeli oni będą chcieli, żeby krypto wzrosło jakoś mega, albo będą chcieli wypompować cały świat i spuścić na nich duże torby krypto, no to to zrobią w taki sposób, że cały świat będzie wiedział na pewno o kryptowalutach. Nawet, kurde, w najdalszych zakątkach Azji i Afryki na pustyni będą mówić o kryptowalutach. Więc tutaj warto mieć to na oku, jak oni się będą ładować, to tylko czy ciekawe, czy będą tylko w Bitcoina się ładować. Myślę, że Meta robi już właśnie swojego metaverse. BlackRock może z nimi tutaj stworzyć jakąś taką pułapkę dla naszych umysłów. Dobra, zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie. Bardzo ciekawe czasy, mi się to wszystko nie podoba i podoba jednocześnie. Dobra, lecimy sobie. Bitcoin zatonie. <clears throat> I tutaj mamy informację, to jest już ostatni news. Warto przypomnieć, że na pierwszy, tutaj czytałem właśnie o kalendarzyku, że mamy dzisiaj to posiedzenie z przemową prezesa Fedu i tutaj mamy scenariusze rozpisane, jak to się może, co może się wydarzyć. Dużo rzeczy już jest w cenie, no i mamy tutaj kilka scenariuszy, ultra jastrzębi, jastrzębi i gołębi. I co tam powie Fed? Taka spekulacja, jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie na GitHubie to przeczytać. A my będziemy płynnie przechodzić sobie do analizy.
A analizę sobie standardowo zaczniemy od mempoola. 1 satoshi za, no, czy no 7 satoshi to jest najwyższa opłata, 1, jeżeli jeszcze byście się zmieścili. Tutaj mieliśmy o 12 troszeczkę większy ruch. Bitcoin cały czas tanio, sprawnie działa, ruch mamy, więc tutaj nie ma czego się obawiać. Widzimy po tych wszystkich ruchach, opłatach transakcyjnych, że naprawdę rynek nie jest jakoś zainteresowany, że mamy mało transakcji i tak dalej i jest cisza pod tym względem. To warto myśleć o tym, czy to nie, jeżeli jeszcze nie macie krypto albo coś, czy to nie jest dobra okazja. I oczywiście to nie jest porada inwestycyjna, decyzję musicie podejmować samodzielnie, nie dlatego, że ktoś coś powiedział, bo każdy ma inne ryzyko, każdy ma inaczej się zachowuje i każdy ma inny kapitał i sam powinien podjąć decyzję. I też inne wydatki, jest inną osobą i tak dalej, i tak dalej. Ether 11,9 trudność, 917 tysięcy gigahaszy hash rate'u i zostało nam 20 dni do halvingu. Przepraszam, do <laughs> demerge'a. No. Dobra, i przepływy widzimy w ostatnich 24 godzinach, że znowu wypłacono dużą porcję bitcoinów, czyli te 2 miliardy, co zostały wpłacone, cały czas działają, bo już któryś dzień rzędu mamy około 12-14 tysięcy bitcoinów, to jest około 300 milionów dolarów taka ilość wypłaconych, nie licząc w ogóle jeszcze dodatkowo etherów, których wczoraj też było bardzo dużo wypłaconych, więc ta kasa gdzieś tam działa i powoli zostają te bitcoiny wyciągane, przynajmniej ja to widzę. I ja osobiście mi się to bardzo podoba, że jednak ta akumulacja przez tych grubasów trwa. Nie wiadomo, kto to robi, ale myślę właśnie, że wspomniane firmy wcześniej. Dobrze, i mamy wyciągnięte z giełd 12 234 bitcoiny. Na giełdy wpłynęły 4077 etherów i z giełd zostało wypłaconych 3286 BNB. Zostało także wyciągnięte 172,5 miliona w stabilnych walutach, czyli tutaj cały czas widzimy wypływ gotówki, ale też wypływ bitcoinów, a bitcoinów nie można zakupić za nic, więc najprawdopodobniej działa cały czas ta kasa, która została wpłacona 2 miliardy 200 milionów gdzieś tam poleciało jakiś tydzień temu. Mówiłem o tym w wiadomościach. Dobra, lecimy dalej. Tak to wygląda na wykresie nasz bilans. Warto też obserwować na wykresie, czy nie mamy większych wystrzałów. Ładnie opadamy i ładnie cena idzie do góry. Mamy bardzo mało bitcoinów na giełdach, 2 miliony 110 tysięcy bitcoinów na giełdach. To zobaczcie sobie, że jeżeli ktoś chciałby zakupić kilka firm, większą ilość i nie ma bitcoinów, tak? I zacznie się bitwa o bitcoiny, nie dodatkowo jakby przyszedł halving i tutaj zabierze nam jeszcze podaż od górników, no to cena może zrobić swoje. Wolumen na futuresach, longi do shortów 49,1% dla longów i 50,9% dla shortów. Wolumen w ostatnich 24 godzinach na instrumentach to jest 74,3 miliarda, otwartych inwestycji to jest 29,4 miliarda i likwidacje w ostatnich 24 godzinach to jest 88 milionów dolarów.
I tak to widzimy na likwidacjach 37,4 miliona w longach i 8,8 miliona w shortach. 200-tygodniowa średnia krocząca, cały czas się z nią bijemy, cały czas można jeszcze sobie akumulować. To jest wyznacznik, który sam oczywiście stosuję i tak samo jak stosowałem tutaj i byłem bardzo zadowolony z tych inwestycji. Tak samo, no tutaj to bardzo słabo stosowałem, bo tam była globalna panika i naprawdę za jakieś grosze dokupiłem Bitcoina, a tutaj stosuję <laughs> bardzo mocno i mam nadzieję, że będzie sytuacja jak zawsze. No nie wiem, dla mnie Bitcoin osobiście jest najłatwiejszym trendem, który idzie rozpoznać. Wszystko ucieka do internetu, państwa się naparzają, dolar zostaje zdecentralizowany, mówią nam, na co wydawać pieniądze, chcą wprowadzać CBDC, chcą robić różne rzeczy, nie wiem, jakieś pandemie, wojny i tak dalej. Dla mnie Bitcoin jest najłatwiejszym trendem do rozpoznania, nie dość, że wolnościowym, to jeszcze finansowym. Przez ograniczoną podaż. Dobra, i lecimy sobie ze strachem. Tutaj troszeczkę strach nam odbił, więc dzisiaj mamy 27 na Crypto Fear and Greed Index. Altcoin Season tutaj nam krzyczy 94, więc powróciliśmy. Ja wysprzedałem się tutaj zaraz dzień po tym szczycie z altcoinów do Bitcoina. Ja ogólnie jestem zadowolony, nie żałuję, ale bym chciał tutaj, żeby ten Bitcoin się zaczął nam mocno umocnił względem altcoinów, żebym mógł jakąś część odkupić. CBB Index 9, bardzo tanio i według niego jesteśmy na poziomach 17 tysięcy i nie chcemy się stamtąd ruszyć. I otwartych pozycji mamy przy 21 tysiącach, w sensie nie pozycji, tylko mamy zleceń ustawionych przy 21 tysiącach 11 tysięcy przecinek 7, a przy 22 tysiącach 10,3, no i przy 21 504 tysiące na sprzedaż. No zobaczymy, czyli tutaj mamy duże dwie ściany między 21 a 22. Zobaczymy, jak te będą poprzestawiane. Cały czas coś mi pika w tle, za co przepraszam, następnym razem zostanie to wyciszone. I na koniec informacja, że tutaj dla górników głównie Ergo, znaczy ogólnie Hero Miners mówi nam, że zrobi konkurs od 1 do 30, można wygrać nagrody za to, że się przyłączycie. No przeczytajcie sobie dokładnie, jeszcze się nie zapoznawałem, tylko zobaczyłem, więc dla wszystkich, którzy kopią, mogą się z tym zapoznać, o co tutaj chodzi. No i dobrze, dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Jeżeli Ci się podoba to, co robię, to możesz zostawić subskrypcję, napisz komentarz, co Ci się nie podoba, zostaw łapkę w górę. Dziękuję wszystkim z góry za komentarze, które zostawiacie pod filmem. YouTube lubi łapki i komentarze, więc proszę wszystkich, jeżeli jesteście tak dobrzy, zostawcie mi i łapkę, i komentarz. Dzięki i pamiętajcie, zostańcie na rynku, bo teraz odchodzą tylko słabe ręce. A, i pamiętajcie, że macie Spotify zrobione, żeby słuchać w podróży. Na razie nie widziałem, żeby ktokolwiek wyświetlił chociaż jeden film, w sensie jeden podcast, ale zostawię to, bo może w przyszłości, jak kanał się rozwinie, komuś będzie to przydatne. Dziękuję i nara. Pozdrawiam.